Dzisiaj nagrywamy no oczywiście Robloxa. No ogólnie nie wiem, czy będę robiła. Może sobie będziemy przechodzić jakieś obby. W sumie tak. Dobra. O jest. Jak będziecie słyszeć taką piosenkę, jakieś piosenki po prostu, to nie zwracajcie na to uwagi, bo moja mama jest na dole i się słucha. Nieważne. Dobra. Jak słyszycie takie siorpienie, to ja trochę jakby mam, jakby jestem trochę chora i no jakby mam, nieważne XD. O mój Boże. Dobra, przechodzimy to. Wszystko jest łatwe. No, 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 no. A to można przejść po prostu tak. No, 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 no. Dzisiaj spróbujemy przejść to całe obby. Czy w ogóle tu jest koniec tego obby? No nie wiem, XD. Jak będziecie to godzinę oglądać, to będziecie godzinę oglądać XD.
No, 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 no. Dobra, już wiem. I teraz chyba to. No. Ale to jest łatwe. To łatwe być. No. I tak ma być, XD. Myślałam już, że wylecę XD. Widzę tam jakiegoś typka. To dopiero to zaczyna. Ale mniejsza z tym. Ja też nie jestem w sobie tak aż za daleko. O. O. Cium. Już za chwilę będziecie to oglądać 5 minut. Chwila. O. Dobra, idziemy dalej. Dobra, trudno. Raz się żyje. A jak będzie można napisać komentarz, to napiszcie w komentarzu, czy też macie już ferie, bo ja już tak.
Ja już wiem, ja już wiem. To, to i to. No. A ja lubię takie. Tylko fajnie by było, jakby to tak biec i to by tak znikało. O, ja to lubię. Jak te klocki tak znikają, nie całe to, tylko te takie klocki. Można się popatrzeć. Nie gadamy, idziemy do przodu XD. A ja już dużo przeszłam. Pielniczki. Idziemy. To było niechcący XD. Nieważne dlaczego ja to tak szybko przechodzę. Milo coś nagrał.
O, ale fajne kolorki. A napiszcie w ogóle, jaki jest wasz ulubiony kolor. Kolor. No to <laughs> XD. Bo mój to czarny, biały, różowy i niebieski. No ba było git. I teraz które to jest? Ach. Po prostu tamtego dotknęłam, tego drugiego XD. No. No. No nieważne. Idziemy, idziemy, idziemy. I tu już łatwo jest. Tak prosto, prościutko tak. Tu też tak samo. Przewrócimy to. A, nic nie znikało. O, wow, wow, wow. Pierwszy raz zobaczyłam w obbi błąd. XD. Aha. Czyli już jak to przejdziesz, to chyba nie możesz się cofnąć. No. No.
A w ogóle liczcie, ile razy się zabiłam XD. Dobra, już wiadomo. No i tu. To też było. XD. Czyli to były dwa dobre przejścia. Dobra. My to już tam to skończyliśmy, to całe. A teraz tu jesteśmy. Różowy oczywiście. Nie no, żart. Niebieski lubię bardziej. Ja się zabijam i ja dotknęłam checkpointa dosłownie. XD. Kolejny błąd. XDDD. A, czyli nie trzeba wybierać, wszystkie drogi są dobre. Aha, dobra. To jest jakby to samo, tylko jakby większe jakby są dłuższe i większe jakby.
Sorry, widzowie, że przez chwilę mnie nie było, ale poszłam po coś. Więc idziemy dalej. Dobra, idziemy. No to już jest na pewno więcej niż po raz 10. XD. O, robimy tego. XD. Idziemy, idziemy. Czy ja kiedyś to skończę? Tam chyba jest koniec. Nie. Nie, chyba w to nie gram XD. Nie gram sobie w obby. Dobra. Gdzie możemy, w co możemy sobie pograć? Dzikość XD gra. To jest mój przyjaciel, który dawno już nie grał. I mój drugi przyjaciel, on też nagrywa na YouTubie, możecie go dodawać. On ma tak samo na YouTubie jak ta nazwa, czyli Felipra Podłoga 7. No ale nieważne. Jak chcecie go subować, no to zapraszam żeby go zasubskrybować. Oczywiście nie żule. Nieważne.
A w ogóle może zrobię takiego edita, że będę jakby robiła coś takiego, że jakby, że będę oceniała wasze skiny, jakby będę oceniała na ile macie lat. Więc nie chcę jakby pokazywać ludzi, jak mają jak się tam nazywają. Dobra. Chodzimy sobie w dańcze. Nie chce mi się nic. Dobra. Stajemy sobie tu. Albo nie tu. W sumie pójdziemy tam. Ej, czy wy czasami też macie tak, że jak na przykład jak gracie sobie z jakimś przyjacielem, na przykład z jakimś chłopakiem, to macie tak, że jakaś dziewczyna do was podchodzi i chce jakby, żeby ten przyjaciel był jakby z nią, bo ja tak mam. I to mnie tak denerwuje, jak ktoś tak podchodzi i po prostu my chcemy sobie pograć razem, ale ktoś tak podchodzi i tak chce, żeby on był jakby z nią. I to jest takie bez sensu. To ma... A tam mają radio, dobra, nieważne. XD. A tam jakiś królik tańczy.
Ej, ja sobie robię, że jestem Blackpink. Czy nie to, że jakby będę z... A co jakbym się ubrała w Rosie? XD. Nie no dobra, robimy to. Rosie jest taka gdzieś. Jakby co, to na chwilę mnie nie będzie, bo ja jakby wezmę sobie jakieś zdjęcie z mojego telefonu Rosie, bo ja jakby nie znam się trochę na Blackpink, bo jakby nie jestem taką fanką, że bardzo tak, że uwielbiam ich. XD. Dobra. Musicie chwilę poczekać. Jest. Dobra, mam grafikę. Nie no, Rosie jest ładna. XD. Jakby znam Rosie, bo jakby widziałam ją na to APC APC i no i XD. Dobra, robię. To zrobię może to XD. Dobra, bierzemy z APC. Donkey, ding donkey, games. APC, APC, APC. Aha. Nie wiem, dlaczego ja to wpis... Są włosy takie same. Jak? Dobra, Rosie. Rose. Nie, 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 no nie. Rosie. XD. A, P, C. Rosie. XD. Jaką by tu twarz jej dać? Tą? A, P, C, A, P, C. Dobra, wyłączę tą muzykę XD. Bo cały czas leci. Wyłączę w ogóle muzykę XD.
Co by wziąć na nią? Don't you need me like I need you now? Sleep tonight, but tonight you're crazy. XD. I can to this me yet. A, p, c, p, c, A, p, c, p, c. Don't you know me like I know you, baby? Don't you need me like I need you now? See tonight, but tonight you're crazy. All you gotta do is this me. Nie chce mi się trochę robić Rosie. Może zrobimy jaki, że będę taką. Dobra. Robię się jako Blackpink. Będę taka różowo-czarna, tak wszystkie będą miały takie, jak zbierzemy, to tak. Bierz to. Żryj to. XD. Dobra, tak. No. Chwila, bo coś mi moja BFF wysyła. XD. Bo mi coś moja BFF wysyłała, więc nieważne. XD. XD. Don't you know me like I know you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tonight, but tonight you're crazy. Ej, bo ja w ogóle nie mam neta. I nie mam neta. Jakby. Don't you know me like I know you, baby? Blackpink.
Ale w sumie to wszystko na dzisiaj, więc bajo!